Ostry zimowy wieczór, Marcel, bo to historia o nim, ku swojemu zadowoleniu kręcił śmigłem. Bohater był okrutnie leniwym zawodnikiem, swoją ciepłą i lekką substancję wycierał w starą skarpetę. Stara skarpeta nie protestowała, przyjmowała na siebie lekkie ciosy. Jedwabne nici schły i skarpeta z biegiem czasu zaczęła się samoistnie pruć. Dziury zaistniałe dość perwersyjną ingerencją człowieka przeszkadzały w dalszej egzystencji skarpety. Skarpeta umarła na rozpierdolenie się totalne. Nie bądź obojętny. Wycieraj spermę w kutasa swojej matki, która jest twoją siostrą jebaną i się pierdoliła z bratem twojej ciotki z Chicago, która niedawno wróciła do Polski i jebała się z twoim bratem, który udaje ojca takiego jednego na podwórku, co zawsze paprykarza przeterminowanego o dzień kupuje, bo jego matka się pierdoliła z jego starym i stary umarł, bo się napił starej Coca-Coli na robocie, bo leżała za taczką 12 miesięcy i się wypierdolił przez to na ryj, bo nie lubił fanki.